Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Jaro i jego ptaszniki. Dzisiaj robię dla Was opis gatunkowy Brachypelmy boehmei, jednego z najpiękniej ubarwionych ptaszników. Angielska nazwa tego ptasznika to Mexican Fire Leg Tarantula. Został sklasyfikowany w 1993 roku przez Schmidta i Klasa. Ptaszniki te dorastają od 6 do 7 cm długości ciała z odnóżami do 14. Tak jak widać, jego karapaks jest czerwony, a od połowy nóg, część nóg jest czarna, a od połowy czerwona. Jest endemitem dla Meksyku. Występuje, zamieszkuje suche lasy na nizinach w pobliżu wybrzeża Pacyfiku. Samice tego rodzaju żyją do 20 lat, a samce zaś znacznie krócej, od 1 do 2 lat po ostatniej wylince. Pająk ogólnie nie jest spokojnym rodzajem, tak jak inne braszki, na przykład Hamori czy z rodzaju Tliltocatl, jak Tliltocatl albopilosum Nicaragua, czy inne. Temperaturę, jaką powinniśmy mieć dla niego, wymaga się od 24 do 28 stopni, chociaż ja trzymam swoje ptaszniki w temperaturze pokojowej. Wilgotność utrzymujemy na poziomie 50 do 60%. To jest przepiękny, proszę zobaczyć, ptasznik. Tak wygląda dorosła samica. Za chwilę Wam pokażę także samicę, która jest raczej samicę, podrostka. A jakie terrarium możemy dla niej mieć? Terrarium optymalne, które można dla niej mieć, to jest 30 na 20 na 20, czyli długość, szerokość, wysokość. Można trzymać ją tak jak ja, na torfie, na włóknie kokosowym. Można, tak jak na przykład tutaj jest korek położony, można dawać także miseczkę z wodą, chociaż ja nie robię tego, ja psikam jedną część, jedną stronę pojemnika. Ja trzymam swoje pająki no, w takich plastikowych Ogólnie u tych pająków nie występuje dymorfizm płciowy, w sensie nie wyglądają jakoś inaczej. Dojrzałe samce mają na przedniej parze odnóży krocznych haczyki i na nogogłaszczkach narządy kopulacyjne, tak zwane bulbusy. Samiec dojrzewa po 2-3 latach, a samica po 3-4. I samice, rozmnażanie ich nie jest łatwe. Według niektórych badaczy potrzebny jest okresowy spadek temperatury, ale no, ja nie wiem, ja trzymam swoje pająki normalnie bez spadku w temperaturze pokojowej i wszystkie mają się dobrze i tak jak wszystkie inne braszki. Ogólnie lubią sobie robić głodówki. Przepiękny jest ten ptasznik. Ogólnie proszę zobaczyć, jak wygląda. No chodź, malutka. No, tak wygląda Brachypelma boehmei. Jest bardzo podobna do Aphonopelmy bicoloratum, chociaż bicoloratum nie wyczesuje tak jak ta. Oj, włoski parzące, ta jest bardzo nadpobudliwa. A teraz wam pokażę malucha, raczej podrostka właśnie się wyczesała. Tutaj jest mała, oj, tu jest mała, no, Brachypelma boehmei, przepraszam, że się mylę. Tak, jeśli na dzisiaj to byłby koniec. Jeśli podobał Wam się film, to zostawcie lajka, suba i jeśli osiągniemy 500 subów na tym kanale, to jakiś konkurs zrobimy.